Siemano widzowie, z tej strony Pavliczek. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I w kolejnym odcinku z legendarnej serii Pavliczek Gotuje. I dzisiaj nie będziemy gotować, będziemy bardziej zamrażać, bo robimy lody domowe, śmietankowo-czekoladowe. Co? Ja życzę wam miłego oglądania. Idealną porę na lody mamy tak w ogóle. Dobra, znajduję się już w restauracji Pawliczka.
Jak miałem 12 lat, to historię.
Co? Żeby zrobić lody domowe, czekoladowo-śmietankowe będziemy robić.
Tego przyjechałem tutaj mój
Musimy najpierw oddzielić. Będziemy potrzebować dwa jajka na razie i śmietanę.
był fizjoterapeutą i pamiętam, że wszedłem do tego, żeby mama mogła zapytać na karate i patrzę i z tego, jakby z tego pomieszczenia tam z tyłu wychodzi Andrzej Gołota, ja dosłownie taki o, ktoś powiedziałem, chyba dzień dobry i podałem rękę.
Na razie. Musimy rozwalić jajko. No i tu wrzucić białka, a tu żółtko. Więc to, zaczynamy. Najlepszy w gotowaniu to ja nie jestem, ale tutaj nie będziemy gotować dziś. Na szczęście, ale i tak nawet w robieniu jedzenia nie jestem najlepszy.
Pokazał się na Andrzeja Gołotę i wtedy w tym właśnie okresie Andrzej Gołota walczył i mój Shihan był jego fizjoterapeutą, tego, no, pozdrawiam Andrzeja.
Białko. Tutaj trzeba białko dać. Okej.
<laughs> Dokładnie, ktoś napisał w komentarzach chyba, jak ci przyjeżdżać do sąsiad, to Andrzeja Gołoty, czy coś takiego.
Tak.
Ja wiem, że on chyba...
Wrzućmy tu to żółtko może.
No, pewnie, no.
Okej.
No, ale jesteśmy teraz już prawie na Belmont Central i pamiętam kiedyś tutaj było bardzo fajne, to się nazywało, był polski sklep z koszulkami piłkarskimi.
I co, teraz tutaj wystarczy wrzucić żółtko teraz do kubka. Okej, do kubka Pavliczek Team oczywiście w restauracji Pawliczka. I co, do śmietnika to ląduje.
Nie, no mówię o innym, mówię o centrum sportu.
Małe ręce lądują do zlewu.
Tak się nazywał ten sklep. I był taki duży po prawej stronie, później on był bardzo duży ten sklep, później przenieśli go na drugą stronę, teraz nawet nie wiem, gdzie jest dalej. No ale to było z takimi koszulkami, a ja zawsze miałem jojo na punkcie właśnie tego, że
Jeszcze jedno. I to wlewamy tu. To do śmietnika ląduje. Moje ręce znowu lądują do zlewu. Dobra, to ubijamy teraz białko. Ubijamy widzów bez subskrypcji. To są widzowie bez subskrypcji teraz. Ubite to zostało chyba tyle. Dobra, tyle wystarczy już. Nie będę próbował jeszcze. Nie należy się, bo nie ma cukru na razie, to za dobre nie będzie. Dlatego go dodajemy teraz właśnie. Dwie łyżki cukru. Cukier teraz potrzebny jest. I co, ubijamy dalej. Dobra, teraz już spróbowanie powinno być bezpieczne. Jest bezpieczne. Mamy żółtka teraz nasze. Tutaj, do nowej miski.
Nie wygląda to najbardziej zachęcająco, ale później będą z tego pyszne lody, zobaczycie. I co, tyle. Tyle to może zostać na razie. Teraz ubijamy to z powrotem. Tak jak z białkiem. Ubiliśmy. Znaleziono kolejnych widzów bez subskrypcji. Dobra. Skropnę sobie tą łyżkę jakąś, żeby to skrobać, bo będziemy przekładać. Żółtko do białka. Widzowie bez subskrypcji, do widzów bez subskrypcji. W moim języku. Dobra. Co, tak to na razie wygląda. To mieszamy. Dobra. To już chyba powinno wystarczyć. Dobra, widzowie, teraz ubijamy naszą śmietanę, którą wlaliśmy do miski. Chlapie trochę, ale to nic. Ona została ubita, tak to powinno wyglądać, taka konsystencja. Teraz przelewamy to tutaj, do śmietany naszej. Okej. Okej, no i tak to wygląda na razie. No to mieszamy teraz oczywiście naszą łychą. Mieszania, łycha mieszania.
To sobie włożę gdzieś tutaj na razie. Do tego. I teraz weźcie sobie jakiś pojemnik, na przykład coś takiego, żeby przelać to tam, gdzie będziecie chcieli mieć lody po prostu. Wiecie, o co mi chodzi. Ja tak do połowy to przeleję. Jeszcze potrzebujemy czekoladowych, nie? Tych jeszcze nie zrobiliśmy. Druga połowa to będzie czekoladowa u nas. I teraz, widzowie, potrzebujemy kakao, żeby zrobić czekoladę. I co? Dodajemy kakao tak na oko. Tutaj do naszej miski. Tej zielonej z tym. Okej. Tyle powinno wystarczyć. A to pachnie zarąbiście jak kakao. Bo to kakao. Mieszamy teraz. I co, tyle. Tak to chyba powinno wyglądać. Mamy. Spróbuję sobie tej czekolady. No. Czekoladowe lody. Zarąbiście, teraz zamrozić, no i będzie. Tu sobie to na razie włożę. I co, wlewamy drugą połowę. Mam nadzieję, że coś... Okej. Zaraz to będziemy rozprowadzać. Rozprowadzamy teraz. Dobra, tak to na razie będzie wyglądało. Tak to wygląda, ale to chodzi o smak lodów naszych pięknych. I co? Wkładamy do zamrażarki. Czekamy kilka godzin. Będziemy mieli nasze lody domowe. Dobra, widzowie, jest następny dzień. Mam tutaj moje lody, tak wyglądają. Mega zimne są. Kurde, aż nie mogę o kolano opierać. I co, zobaczymy, jak smakują, nie? Wezmę sobie, wygrzebię, trochę twarde są jeszcze. Ale co? No, chyba będą, nie? O. No są. Coś tam mam. Smakujmy.
Ty, no. Da się zjeść, nie jest najgorzej. Trochę zmroziły się. Smakują jak takie śmietankowe, tylko trochę twarde. No takie śmietankowe lody są. Jeszcze tą czekoladę posmakujemy, tylko...
A nie mogę wygrzebać teraz tego.
Bo jeszcze twarde są, ale według mnie jest git. A no tak, weźmy wygląd, no. Nie wygląda najlepiej, ale smakuje dobrze. Wygląd taki 5 na 10, zapach. Nie pytajcie się, czemu wącham lody. Takie zasady mam, że w każdym daniu, które po prostu urządzę, muszę ocenić smak, zapach i wygląd. Dlatego takie zasady muszę się jej trzymać. Taką czekoladą pachną. Dobra, wygrzebię tą czekoladę może, bo jeszcze czekolady nie posmakowałam, a wiadomo, czekoladę też trzeba. Kurde, mocno zmrożone są i to jest najgorsze. Co tam wziąłem. Czekolada jak takie... No w sumie... Czekolada taka, jak kakao smakuje. Może dlatego, że dodawaliśmy kakao. Najgorsze jest to, że to jest takie twarde. Kurde, no... W sumie to zjadłbym, tylko ciężko w ogóle to wygrzebać. A tam damy takie 6,5 na 10 dla smaku. No. A wygląd 5 na 10 i zapach taki, nie wiem jak to ocenić, niech będzie 6 na 10. Bo ciężko mi to w ogóle wygrzebać, ale coś tam grzebię to. No to lody są. Wiadomo, że z pięciogwiazdkowej restauracji by były lepsze, ale jak ktoś chce spróbować samemu stworzyć, no to polecam. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!